Urzędnicy nie dotrzymali słowa. Skarżą się mieszkańcy osiedla Radiostacja. Chodzi o sprzątanie i utrzymanie parków 3 Maja, Baden-Powella i Jordanka, które po naszej marcowej interwencji miały być gruntownie wysprzątane. Tymczasem według mieszkańców teraz śmieci jest nawet więcej.
Firma.
Podczas pierwszego spotkania mieszkańcy wyjaśniali, że według nich parki nie były na bieżąco sprzątane i nikt się nimi specjalnie nie interesował, bo w przeciwnym razie zauważono by, że wiele koszy w parku 3 Maja to pojemniki bez dna.
Jest ich więcej, ale wiem, że ten jest taki właśnie specyficzny, <laughs> więc tutaj może pan...
Ażurowy to jest śmietnik, ażurowy!
Tak. Więc mieszkańcy wrzucają śmieci po to, żeby tutaj oczyścić teren, żeby nie zaśmiecać.
A one wylatują dołem. Jednak śmieci wylatujące z koszy był to jedynie przysłowiowy wierzchołek góry lodowej. Prawdziwym wysypiskiem śmieci, głównie szklanych, okazał się nieczynny i zapuszczony amfiteatr. A w parku Jordanka znaleźliśmy śmieci wszelkiego rodzaju, od butelek przez opony po meble na terenie zielonym pomiędzy parkami. Wówczas urzędnicy zapewniali, że w parkach lada dzień odbędą się gruntowne wiosenne porządki. Zdaniem interweniujących albo porządki się nie udały, albo parki nie są regularnie sprzątane.
Z tego parku zabierane jest to, co jest w nim najcenniejsze i w ogóle z tego całego okolicznego terenu, a więc po prostu wszystko to, co jest przyrodniczo wartościowe, a więc opadłe liście, skoszona trawa, jakieś gałęzie czy konary.
Na pewno Zarząd Zieleni Miejskiej będzie liście usuwał z wszystkich alejek, z tych szlaków komunikacyjnych. Zostawiamy faktycznie trochę liści, żeby na przykład jeże na zimę mogły się tam schować. No i będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby tych śmieci było jak najmniej, ale prośba też, żebyśmy wszyscy jednak dbali o te nasze przestrzenie zielone.
Tymczasem śmieci zostają, a przynajmniej część z nich.
Śmieci plastikowe, aluminiowe, szklane i tak dalej są raczej zostawiane, jak zresztą widać.
Czyli te służby od zieleni teoretycznie lepiej się...
Tak, one są aż nadgorliwe, tak? Bardzo skwapliwie usuwają prawie wszystko, więc widać, że na tych trawnikach no niewiele jest tutaj zieleni, takich patyków, które się rozkładają i tworzą później to bogactwo, z którego czerpią te drzewa i rosną.
Na szczęście dziurawe kosze zostały wymienione.
To jest chyba największe osiągnięcie miasta, jeśli chodzi o te parki w ostatnich latach. Wymiana śmietnika. Cieszymy się z tego, mamy małe radości.
Znaczy, ale one przecież były tak dziurawe, to nie było to coś, co się wydarzyło w ciągu tej zimy na przykład, że skorodowały, tylko one musiały mieć dziury wcześniej.
Całe szczęście zabierają ten śmietnik, który tutaj leży obok śmietników, obok kontenerów, tylko że problem jest taki, że pojawia się wiatr oraz zwierzęta, więc można zaobserwować, że tam jest sporo śmieci, no których już śmieciarze oczywiście nie będą zbierać.
Nie, bo oni wygląda.
To jest taki podział pracy, prawda? No, śmieciarze odbierają śmieci ze śmietników, natomiast jakieś służby miejskie, które dbają o czystość parku, powinny to robić, ale no widać, że chyba tego nie robią, skoro bez trudu można dostrzec Te liczne śmieci, jakieś dziwaczne artefakty, wielkie plastiki.
Tak. Tak, no tylko właśnie... Albo niezbyt dokładnie w każdym
Tak się zdarza, te śmieci są podrzucane, natomiast dla nas wszystkie sygnały od łodzian czy od mediów są bardzo cenne. Wydział Gospodarki Komunalnej czeka na takie zgłoszenia i na pewno będziemy reagować jak najszybciej, bo mamy jesień i to jeszcze jest dobry czas, żeby z tych parków korzystać, czystych parków. Wszystkie łódzkie parki sprzątamy oczywiście regularnie. Wiosną to sprzątanie jest dużo bardziej kompleksowe, no bo po zimie trzeba solidnie dla łodzian te tereny odgruzować.
My przychodzimy tutaj regularnie i nie widzimy, żeby wysprzątano te śmieci. Dlatego zabierzemy teraz Państwo na taką małą przechadzkę, żeby pokazać dokładnie te same śmieci.
Dobrze, to chodźmy. Miejsce. A tak niedaleko było do kosza, można było od razu do kosza wrzucić. Szczególnie, że teraz kosz ma dno, więc jakby...
To w tym żółtym zawiniątku pewnie były właśnie stymulanty, bo to jest charakterystyczne.
Zieleni.
Poleżały te części po wypadku.
Tak, i można zobaczyć, że do tej pory leżą, nie zostały posprzątane, a najlepsze jest to, że ktoś tutaj chyba już był sfrustrowany tym, że leżały, nie mógł jeździć na rowerze, czy może wózkiem.
I nadal leżą.
No i tutaj wsadził te części po wypadku. Tutaj są chyba jakieś, nie wiem, fajerwerki z Sylwestra, czy coś takiego.
No to faktycznie, tu niemożliwe, żeby była tu ekipa i posprzątała, bo by chyba to zauważyli.
No pewnie. Chcemy, żeby tutaj po prostu było czysto, żeby był porządek, żeby ta natura tutaj królowała, a nie śmieci.
Ostatnie zlecenie na sprzątanie wydaliśmy 26 września, a termin wykonania mamy do dzisiaj, do końca dnia. Potem wykonawca zgłasza urzędnikom Wydziału Gospodarki Komunalnej wykonanie tego zadania.
Chciałbym powiedzieć, czy zapytać się może władz miasta i urzędów, które sprawują kontrolę i są odpowiedzialne za czystość tego terenu, jego utrzymanie. Czy ludzie, którzy tam pracują, w ogóle kiedykolwiek wychodzą z urzędu, odchodzą zza biurka i idą do tego parku, za który odpowiadają.
To wszystko będzie potem weryfikowane. Jeśli nadal jakieś śmieci będą zalegać, oczywiście ta akcja będzie powtarzana do skutku.
Podobnie jak w marcu zaśmiecony był amfiteatr, ale faktycznie ekipy sprzątające mogły się tu w międzyczasie pojawić, bo zestaw śmieci był nieco inny.
Przy tych schodach jest nie tylko imprezownia, ale chyba też trochę toaleta, prawda? Były te pokazy filmów i ludzie siedzieli na trybunach, teraz rosną drzewa, tak? No, skoro nie jest używany amfiteatr, to może i dobrze, że rosną drzewa.
Niestety z terenu zielonego pomiędzy parkami nie zniknął leżący tam już wiosną materac, szklane opakowania i drobniejsze śmieci.
Jak popatrzymy na mapę Łodzi, to zachodnia strona Łodzi ma swój park na Zdrowiu, taki duży kompleks rekreacyjny z zielenią. Natomiast tutaj cała wschodnia strona, ten swój duży park ma właśnie tutaj. To jest ten park 3 Maja i Baden-Powella, one są połączone w tej chwili. I tak naprawdę to jest taki park, który jest nie tylko dla osiedla Radiostacji, ale też dla osiedla, dla Widzewa, dla całego Starego Widzewa i dla całej wschodniej strony Śródmieścia. Warto zadbać o to miejsce, warto wysprzątać śmieci, warto dokonać jakichś potrzebnych remontów. Tutaj aleje parkowe są do remontu, tutaj mamy takie zniszczoną infrastrukturę, więc tutaj taka mądra, mądra rewitalizacja tego parku naprawdę by się przydała.
A w najnowszym tej przestrzeni parku Jordanka przydałyby się gruntowniejsze niż dotąd porządki, bo choć mieszkańcy okolicy gremialnie uczestniczyli w akcji galantego sprzątania, to jak widać równie często, jeśli nie częściej, to miejsce odwiedzają flejtuchy podrzucające odpady.
Zbrojenie betonowe, nieuprzątnięte, najgorsze śmieci, wszystko tu można znaleźć.
Tak, nawet z siatką. Ale ognisko tu też było.
Jakieś układy scalone czy co, no nie wiem, no.
Bo tu jest ewidentnie ślad po ognisku, butelki leżą po wodzie.
Tak, mi się wydaje, że po prostu ktoś śmieci tutaj wyrzuca, tak? Jakieś torby wielkie. Bo to jest chyba taki trójstyk, tak? Tutaj jest teren PKP, tu jest teren miasta, a tu jest chyba po lewej teren tulipana.
Boże, jaki syf. To poprzednio tu było czyściej, jak byliśmy, bo te worki wisiały i te śmieci były jakby wrzucane, no. Ale może jak się worki przepełniły, to ktoś, kto nawet w dobrej wierze powiesił, to nie miał jak tego worka stąd wytaszczyć.
No tak.
Ale może po prostu upadł pod własnym ciężarem, może dziobami ptaki rozwaliły, może te dziki liczne lisy.
Może.
Tak.
Prawda jest taka, że w takich właśnie dzikich miejscach każdy powinien śmieci zabierać ze sobą.
W Parku Jordanka zdarza się tak niestety, że śmieci są tam podrzucane. My mamy taką wiedzę i będziemy je usuwać. Natomiast mamy też świetne informacje dla wszystkich korzystających z tego parku, bo czekają łodzian duże zmiany w jego obrębie. Będą nowe nasadzenia, będzie też sucha rzeka, będzie wiele takich udogodnień, które sprawią, że będzie tam przyjemniej spędzać czas. I mamy nadzieję, że to też zmobilizuje trochę wszystkich korzystających z takich zielonych terenów do tego, żeby bawić się, odpoczywać, ale też sprzątać po sobie, bo w końcu te tereny zieleńców i parków to są nasze wspólne dobra, wspólne tereny.
Teoretycznie ostatnie sprzątanie parków zakończyło się we wtorek 30 września, ale zawiadomieni przez nas mieszkańcy odwiedzili newralgiczne punkty i według nich leżące tam od dawna śmieci jak plastiki po wypadku, resztki fajerwerków czy pozostałości żelbetu z drutem zbrojeniowym nadal tam są. Prawdopodobnie potrzebne będą poprawki. A na koniec przypomnienie dla tych, którzy w przestrzeni publicznej nie potrafią się zachować. Śmieci wyrzucamy do koszy. Gruz, gabaryty i opony odwozimy do punktu selektywnej zbiórki odpadów. Pozostaje mieć nadzieję, że niedociągnięcia w sprzątaniu wkrótce zostaną poprawione, a być może firmy sprzątające skorzystają też ze wskazówek mieszkańców. Pozostałym przypominam, podobnie jak w materiale, że śmieci wyrzucamy do kosza.
Jeżeli macie Państwo problem, w którego rozwiązaniu możemy pomóc, piszcie na adres naszesprawy@toya.com.pl. Korespondencję jak dotąd można także kierować na adres redakcja@toya.com.pl oraz wydarzenia@toya.com.pl. Do Państwa dyspozycji jest również nasz interwencyjny numer telefonu 42 643 99 16.